Cześć Wam wszystkim, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale w kolejnym odcinku Nykowski Spaceruje. Na początku tylko wspomnę, że zawsze staram się mieć porządek wokół siebie, kiedy dla Was nagrywam ten materiał. Dziś tego porządku nie ma, ale to tylko dlatego i mam nadzieję, że mi wybaczycie, dlatego, że przyszedł do mnie nowy komputer Mac Mini M jeden, więc jestem w trakcie teraz przenoszenia danych, przenoszenia plików z dysków i tak dalej, i tak dalej, więc taki bałagan naturalnie występuje w takim środowisku. Ja dzisiaj chciałem Was zabrać na spacer, na spacer po Szczecinie. Spacer dość krótki, bo na początku pogoda zapowiadała się na bardzo fajną, ale już po kilkunastu minutach od opuszczenia domu e, pogoda zaczęła się psuć, a w efekcie skończyła się ulewą i wichurą. Podczas spaceru spotkałem również użytkownika grupy Fujifilm X Polska. Poznałem go po aparacie, potem dopiero po twarzy. E, może rozpoznacie tę osobę. E, taki mały quest do tego odcinka. Odcinka, którego gościem dzisiaj jest obiektyw Viltrox pięćdziesiąt sześć milimetrów jeden cztery i nic Wam nie jestem w stanie o tym obiektywie powiedzieć w tym momencie, ponieważ jeszcze nie wyrobiłem sobie na jego temat żadnego zdania, aczkolwiek dzisiejszy cały materiał został wykonany właśnie nim w połączeniu z aparatem Fujifilm X T dwa. Obiektyw wypożyczyła mi firma Viltrox Polska oraz Fototechnika, za co jestem Wam bardzo wdzięczny. Przy zdjęciach pojawią się parametry ekspozycji, to również dzięki Waszym sugestiom, aczkolwiek pamiętajcie, że takie spacerowe zdjęcia wykonuję głównie na automacie, ewentualnie na priorytecie przysłony, więc te parametry oczywiście mogłyby być zupełnie inne. Ja już tutaj dzisiaj nie przedłużam i zapraszam Was bardzo na krótki spacer po Szczecinie z dużą ilością fotografii. Popatrzcie sobie, jak ten obiektyw rysuje i jakie efekty przynosi. Możecie mi dać znać w komentarzu, co o tym myślicie. Koniecznie zasubskrybujcie ten kanał i widzimy się w następnym odcinku Nykowski Spaceruje.
Trochę wygląda jak Droga Mleczna albo jakaś inna galaktyka. Muszę tu kiedyś przyjść z szerszym obiektywem.